Dziękujemy chórowi Złota Jesień za wprowadzenie nas w świąteczny, majówkowy nastrój. Pozwólcie Państwo, że zaprosimy teraz na scenę pana starostę Adama Kortę i pana burmistrza Bochni, pana Stefana Kolawińskiego.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Bochni, powiatu bocheńskiego. W polskiej tradycji trzeciego maja jest dniem radosnego, patriotycznego świętowania, dniem celebrowania naszej polskiej państwowości, której trzeciomajowa konstytucja jest fundamentem. Dlaczego tak ją postrzegamy? Ponieważ symbolizuje ona mądre i odpowiedzialne dążenie rządzących Polską do modernizacji naszego kraju. Ustawa zasadnicza z trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku spotkała się z uznaniem państw szeroko rozumianego Zachodu i została entuzjastycznie przyjęta przez nasze społeczeństwo. Niosła nadzieję na przemiany, a przede wszystkim była zwiastunem naprawy państwa i ocenia suwerenności Rzeczypospolitej. Znosiła godzące w bezpieczeństwo państwa archaiczne zasady, takie jak liberum veto i wolną elekcję. Miastom, miastom nadano nowe prawa, poszerzono krąg ludzi odpowiedzialnych za losy naszej ojczyzny poprzez przyznanie stanowi mieszczańskiemu nowych praw i obowiązków. Pod opiekę prawa wzięto również ludność wiejską. Majowa konstytucja gruntownie zmieniła ustrój Rzeczypospolitej, dając podwaliny pod przemiany ustrojowe, które mogły ocalić polską państwowość i suwerenność. Sukces reformatorów, myślących kategoriami dobra wspólnego, przywracał wiarę w ocalenie, mądrość narodu, budził ducha patriotyzmu, ofiary i narodowej dumy. Niestety, po czternastu miesiącach obowiązywania konstytucja została obalona przez Konfederację Targowicką i zbrojną interwencję Rosji. Nastąpił drugi, a dwa lata później trzeci rozbiór Polski. Rzeczpospolita na długie lata zniknęła z map, z map Europy i świata. Jednak przez całą zaborczą noc wspomnienie trzeciomajowej konstytucji było promykiem nadziei na odbudowę polskiej państwowości.
Konstytucja trzeciego maja powinna być dla nas wzorem myślenia o odpowiedzialności za państwo i troski o dobro wspólne. Dobro, którego w obecnych czasach nam potrzeba i które powinniśmy pielęgnować. Dlatego też niezależnie od politycznych podziałów i sporów, dzielących nas różnic, starajmy się szukać drogi do zrozumienia, jak wielką wartością dla wszystkich pokoleń Polaków była i jest wolna i niepodległa ojczyzna. Jest to szczególnie istotne w tym czasie, gdy tak wiele niebezpieczeństw czyha na naszą ojczyznę. Po raz pierwszy od wielu pokoleń doświadczamy realnej wojny u naszych granic. Implikuje to różnorakie zagrożenia dla samej Polski. Wywołuje określone trudności, wzmaga obawy i lęki, potęguje niepewność jutra. Podobnie jak twórcy trzeciomajowej Konstytucji, wskrzesiciele Rzeczypospolitej w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, czy jej obrońcy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, zdajemy obecnie test z odpowiedzialności za przyszłość swoją, swoich rodzin, ale także całej wspólnoty narodowej. Jak mówią słowa Konstytucji trzeciego maja, postępujmy tak, aby na błogosławieństwo i wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć. Dziękuję za uwagę.